18 listopada. Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy zniszczyły samobieżną instalację artyleryjską okupantów za pomocą automatycznie kierowanego drona. Użyli tego po raz pierwszy. Myśliwce 14. Odrębnego Pułku Bezzałogowych Kompleksów Lotniczych Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli samobieżną instalację artyleryjską rosyjskich okupantów amunicją zaporową z systemem samonaprowadzającym. Służba prasowa Sił Bezzałogowych Sił Zbrojnych Ukrainy poinformowała o tym na swoim kanale Telegram, publikując odpowiedni film zmontowany z materiałów zarejestrowanych zarówno przez samego drona kamikaze, jak i przez sterujące bezzałogowe statki powietrzne. A w środku filmu pokazany jest strzał z moździerza, który wystrzelił drona na polowanie. Jednocześnie w komentarzu napisano: to nowoczesne narzędzie odpala się metodą moździerzową, po czym wyznacza się dla niego trasę patrolu. Kiedy cel zostanie wykryty, automatycznie rozpoczyna wektor ataku, chwyta cel w ostatnim obszarze i precyzyjnie go uderza. Gruzińscy ochotnicy Sił Zbrojnych Ukrainy schwytali rosyjskich żołnierzy piechoty morskiej. Bojownicy Gruzińskiego Legionu Narodowego Sił Zbrojnych Ukrainy w obwodzie kurskim w Federacji Rosyjskiej schwytali dwóch rosyjskich najeźdźców z Brygady Piechoty Morskiej, której stałe miejsce rozmieszczenia znajduje się w okupowanym Sewastopolu. Bloger ogłosił to na swojej stronie w portalu społecznościowym X, publikując stosowne wideo nagrane przez ukraińskich obrońców. Interwenienci siedzą w jakimś pomieszczeniu z wolnymi rękami i otwartymi, choć zasłoniętymi twarzami i opowiadają, że zostali schwytani tydzień temu, dziękując za to, że utrzymano ich przy życiu. Biden zezwolił na ataki rakietowe w głąb Rosji. Administracja prezydenta Joe Bidena zniosła ograniczenia, które blokowały użycie przez Ukrainę broni dostarczonej przez USA do uderzeń w głąb terytorium Rosji. Pisze o tym Reuters, powołując się na trzy źródła zaznajomione z tą kwestią. Należy zauważyć, że jest to znacząca zmiana w polityce USA w tej wojnie. Ukraina planuje przeprowadzić swoje pierwsze ataki dalekiego zasięgu w nadchodzących dniach. Podają źródła, nie podając szczegółów ze względów bezpieczeństwa operacyjnego. Biały Dom odmówił komentarza. Posunięcie Stanów Zjednoczonych, które następuje nieco ponad 2 miesiące przed objęciem urzędu przez prezydenta elekta Donalda Trumpa, jest następstwem wielomiesięcznych próśb prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, aby pozwolił ukraińskiej armii na użycie amerykańskiej broni do ataków na rosyjskie cele wojskowe. Zmiana polityki Bidena następuje po tym, jak Rosja rozmieściła wojska lądowe w Korei Północnej w celu uzupełnienia własnych sił, wywołując alarm w Waszyngtonie i Kijowie.
Nie jest jasne, czy Trump zmieni decyzję Bidena po objęciu urzędu. Trump od dawna krytykował skalę amerykańskiej pomocy finansowej i wojskowej dla Ukrainy i obiecał szybkie zakończenie wojny, nie wyjaśniając, w jaki sposób. Niemniej jednak niektórzy republikanie w kongresie wezwali Bidena do rozluźnienia przepisów dotyczących używania przez Ukrainę broni dostarczanej przez USA. Rosja ostrzegła, że podejmie kroki mające na celu złagodzenie ograniczeń nałożonych na Ukrainę na użycie amerykańskiej broni, co będzie oznaczać poważną eskalację. Zełenski przybył do żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy w Pokrowsku. Prezydent Wołodymyr Zełenski odwiedził miasto Pokrowsk w obwodzie donieckim. Poinformowała o tym służba prasowa głowy państwa. Głowa państwa odwiedziła siedzibę 25. Oddzielnej Brygady Powietrzno-Desantowej Siczesław i wysłuchała raportu jej dowódcy Jewhena Lasichuka. Jewgen Łasichuk relacjonował taktykę rosyjskich okupantów w zakresie przeprowadzania szturmów w małych grupach i przeciwdziałania, współdziałania z sąsiednimi oddziałami, doświadczenia w korzystaniu ze sprzętu przekazanego przez partnerów. Czytamy w komunikacie. Prezydent wysłuchał także raportu dowódcy oddziału Brygady Donieck Oleksandra Łucenko na temat ogólnej sytuacji w obszarze odpowiedzialności jego grupy wojsk oraz szczegółów dotyczących obrony Kurachowa i innych kluczowych kierunków. Wołodymyr Zełenski rozmawiał z sierżantami brygad broniących obwodu donieckiego i złożył im gratulacje z okazji Dnia Sierżanta. Chcę ci pogratulować osobiście tutaj, w Pokrowsku. Intensywny kierunek. Wiem, że tylko dzięki waszej sile wschód nie jest całkowicie zajęty przez Federację Rosyjską. Wróg codziennie otrzymuje odpowiedź od was, od waszych braci. Proszę, abyście wyrazili im moją wielką wdzięczność ode mnie, od całego narodu ukraińskiego, powiedział głowa państwa i odznaczył czterech żołnierzy Krzyżem Zasługi Bojowej. Pokrowsk będzie zamknięty, choć mieszka tam jeszcze około 12 tysięcy mieszkańców. Przypomnijmy, że Serhij Dobrjak, szef administracji wojskowej miasta Pokrowska, oświadczył to w programie teletonu Edini Nowini. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.